Hej! Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć parę słów o początkujących rzeczach o gitarze i o... No, pokażę Wam kilka chwytów i przykładowe piosenki, w których można je zagrać. No więc tak. Dla tych, którzy kompletnie nic nie wiedzą, chcieliby się dowiedzieć, to tak. Może ja przybliżę, żeby było bardziej widać. Gitarę jakby patrzymy, jak od siebie mamy, to patrzycie inaczej, więc zrobię tak. Albo tak. To jest struna najgrubsza. I ona zawsze jest na dole. W różnych rysunkach. Jak ktoś rysuje rozpiskę chwytów, czy jak palce ułożone, zawsze struna najgrubsza jest na dole. To jest struna E. To jest struna A. To jest struna D. To są struny basowe. To jest struna G, struna B lub H, różnie nazywają. I to jest znowu struna E, najcieńsza. Najlepiej oczywiście nastroicie gitarę swoje. I tak, to były struny i to są progi. Pierwszy próg oznaczony od tego do tego, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. W niektórych gitarach są kropeczki, u mnie jest tylko kropeczka na siódmym progu, aczkolwiek w gitarze elektrycznej mam ustawione na kilku. No więc tak. Chciałabym wam powiedzieć tak. Jak to jest dłoń i na dłoni będę czasami mówiła o palcach, to tak, to jest pierwszy, drugi palec, trzeci palec, czwarty i piąty. Czyli kciuk jest pierwszym, a malutki jest piątką. I tak, czasami może będę w filmikach dodawała w opisie na przykład dodawała chwyty. To jeżeli na przykład napiszę C wielkie, to znaczy, że to jest C-dur, bo C jest wielkie. Na przykład A małe znaczy, że jest A-moll, bo A-moll, A-moll, A-moll jest M literka, czyli małe, a dur literka D, czyli duże. Dur duże, M małe, moll. No więc tak, pierwszym chwytem, który chciałam Was nauczyć, jest C-dur. Ustawia się go na drugi palec na pierwszym progu, na strunie HB na drugiej strunie, bo się liczy jakby struny od raz, 2, 3, 4, 5, 6 i jakby struna E odpowiada pierwszej, H lub B odpowiada drugiej, G trzeciej, D czwartej, A piątej i E basowa szóstej. Czyli drugi palec stawiamy na pierwszym progu i drugiej strunie, palec trzeci stawiamy na drugim progu strunie czwartej A trzeci palec stawiamy na strunie piątej, na trzecim progu i wychodzi nam dźwięk. Jeszcze przybliżę bardziej. Ogólnie niektórzy mówią, że w szkołach muzycznych jedni uczą tak, że nie powinno się być palca kciuka widać, a niektórych tak. Ja wolę tak chwycić, no bo to jest jak chwyt. Niektórzy mówią akord, ale chwyt to raczej, że się chwyta gitarę. No, to tak. I to jest chwyt. I sobie gramy. Do końca się obecnie dociśnie, to więc coś takiego wyjdzie. Taki pełny dźwięk. Kolejnym chwytem jest a-moll. Jest on bardzo podobny do C-dura, z tym, że trzeci palec jest ułożony na drugim progu i trzeciej strunie. Znaczy, tak. Tak i najlepiej jest sobie ćwiczyć te dwa przejścia, czyli oczywiście robić jakim się chce. Jeszcze, żeby sobie zapamiętać, jakie to są chwyty, można sobie śpiewać a-moll, D-dur i tak w kółko. Kiedyś sobie taką piosenkę i tak w kółko śpiewał. Więc do zapamiętania. Można sobie tak pośpiewywać. Kolejnym chwytem jest d-moll, czyli drugi palec stawiamy na pierwszej strunie, na pierwszym progu, drugi palec stawiamy na trzeciej strunie, na drugim progu, a trzeci palec stawiamy na drugiej strunie, na trzecim progu. I gramy. Gdy gramy chwyt D, nieważne czy jest d-moll, D-dur, czy D7, czy i na przykład strunę, i na przykład H-moll, H-dur, czy H7, nigdy nie uderzałem w strunę basową, pierwszą basową, czyli jakby szóstą. Nie uderzałem w tą strunę E. Zawsze ją omijamy. Bo jak gramy z nią, to wtedy nie wychodzi aż taki ładny dźwięk. I ćwiczymy sobie d-moll. Tak. Kolejnym chwytem jest G7 dur. I wystarczy tutaj, pierwszy palec zostaje na pierwszym progu, na pierwszej strunie. Drugi palec zostaje przeniesiony na strunę, na drugim progu na piątą i trzeci palec przeniesiony na strunie szóstej. I tak, i gramy sobie. Ćwiczymy sobie przejście z d-molu na G7 dur. Muszę praktycznie tylko te dwa palce. Tyk, tak, tak, tak i gramy. D-moll, G7 dur. Różne sobie można pisać rytmy, na pewno łatwiej wam wejdzie w głowę. Jeżeli już to przećwiczycie, będzie wam to płynnie szło, możecie sobie poćwiczyć i wiecie, C-dur, A-moll i tak się ciągle jeszcze grać. Jeżeli już to opracujecie C-dur, A-moll, D-moll i G7, możecie przejść do ćwiczenia, do ćwiczenia C-dur, A-moll i przejść z A-mollu na D7. To już będzie trudniej, bo wszystkie palce trzeba ruszyć z miejsca. A trzeba i tak, ten palec przechodzi tylko jeden w dół, a te palce jakby się, jak są tak, to się rozłażą troszeczkę bardziej i o piętro niżej. Czyli jakby wszystko idzie o pięterko niżej. I tylko ten palec przechodzi na inne. Ten przechodzi na drugi próg. Normalnie powinno być tak. Schodzi na dół i ten palec odjeżdża. Jak to sobie woli. I ćwiczymy. A-moll, D-moll. Jeżeli się to też opracuje, można sobie poćwiczyć. Oczywiście, że mam opracowane to, D-moll i G7. Można sobie przejść do G7 i C-dur, G7 i C-dur i tak, C-dur i G7. W C-durze jest tak, a w G7 pierwszy palec idzie w stronę niżej, a C2 piętro wyżej. Gdy już się opracuje, to można spróbować grać całość. I tak w kółko, Macieju. Można grać tak w kółko. Można grać też różne bicia. Oczywiście to jest bicie 4 czwarte. Dół, dół, góra, góra, dół. A żeby nie było takiego łatwo, można grać sobie dół, dół, góra, góra, dół, dół. Jakby robić takie, niektórzy grają tak. Dwa, pokażę od razu dwa jakby przejścia jakby. A niektórzy grają to daje jakby jedno uderzenie, aby nie było tej pustki pomiędzy. Ja z początku nie grałam tego, ale później jak sama, bo się grało jakby z grupą, to się tego nie słyszało, a jak już się grałam sama w domu, to słyszałam, więc później przestałam. I grałam z tą jakby bez tej dziury, jakby z dodatkowym uderzeniem. I te chwyty C-dur, A-moll, D-moll, D-moll i G7 dur, możecie zagrać na nich piosenkę Moi przyjaciele. Moi przyjaciele, moi przyjaciele. Raczej piosenka harcerska, chociaż dużo osób, które chodzą do harcerstwa, też ją zna. I Dajana, czyli komu bliski bajek świat, kto o wróżkach słucha rad. Przepraszam, ja tak dzisiaj jakoś dziwnie śpiewam, bo katar i w ogóle chrypkę delikatną, więc To ładnie to nie brzmi, ale staram się nagrywać systematycznie jeden filmik dziennie, więc postanowiłam, że nagram. I tak, są te 4 chwyty. Ja nauczyłam się ich na pierwszych zajęciach i później już grałam. I ćwiczyliśmy i później graliśmy tą piosenkę już płynnie. Ale najlepiej jak się przećwiczy wszystko, się będzie umiało grać. To się C-dura. Końcówki można później przećwiczyć, jak się gra. I tak. Jak już się to umie, można się nauczyć tekstu lub śpiewać z tekstem, ale na przykład będzie wam ciężko połączyć, bo będzie wam się myliły bicia, więc na przykład lepiej sobie poćwiczyć na pustych strunach nawet. Albo już nawet inne bicie. Nawet. A później możecie też sobie przećwiczyć, żeby umieć wszystko zmieniać, możecie poćwiczyć w innej kolejności, na przykład d-moll, C-dur, a-moll i G7. W różnych kolejnościach, różne schemaciki sobie poćwiczyć, na pewno później wam będzie łatwiej zmieniać chwyty. No, i to jakby byłoby na dzisiaj na tyle, na ten filmik. Wszystko napiszę w opisie, więc wszystko macie w opisie. I myślę, że to było na tyle. Jakieś pytanka, czy coś jest niewidoczne, to proszę pisać w komentarzach, subskrybujcie, rozsyłajcie po znajomych, jeżeli może się razem uczycie. No i Wam się podobało, piszcie w komentarzach, co jest spoko, a co nie jest. I dziękuję, do następnego filmiku.